Nowenna do przenajdroższej krwi Pana Jezusa Chrystusa, Króla Polski, o uwolnienie od chanukowych przekleństw.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Dzień pierwszy. Panie Jezu Chryste, Królu Polski, rozpoczynając tę nowennę do Twojej przenajdroższej krwi, przychodzimy do Ciebie jako do naszego Pana i przepraszamy za naszych przedstawicieli, zarządzących, że popadli w zależności i zniewolenie wrogów Twoich, Twojego Kościoła i naszej Ojczyzny Polski, przez co zaciągnęli dług niekończących się zobowiązań, także krzywdzących, zubożających, coraz bardziej zniewalających nasz naród. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Prosimy, oczyść swoją krwią życie polityczne, społeczne, prawodawstwo i religijne Polski oraz oddal od nas wszelkie przekleństwo i zło na nas sprowadzane i wyprowadź dla nas samo dobro, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Panie Jezu Chryste, nasz Królu, w duchu pokory i ufności błagamy słowami psalmu. Psalm 109 z Biblii w tłumaczeniu księdza Jakuba Wujka, tak zwany złorzeczący. Boże chwały mojej, nie zamilczaj, boć usta grzesznika i zdrajce przeciwko mnie się otworzyły. Mówili przeciwko mnie językiem zdradliwym i ogarnęli mię mowami nienawistnymi i walczyli na mię bez przyczyny. Miast tego, co mię miłować mieli, uwłaczali mi, a jam się modlił. I oddawali mi złym za dobre, a nienawiścią za miłość moję. Postawię nad nim grzesznika, a diabeł niech stoi po prawicy jego. Gdy go sądzą, niech wynidzie potępiony, a modlitwa jego niech się w grzech obróci. Dni jego niechaj będą krótkie, a biskupstwo jego niechaj weźmie inny. Synowie jego niech będą sierotami, a żona jego wdową.
Niech się tułający przenoszą synowie jego, a niech żebrzą i niech będą wyrzuceni z mieszkania swego. Niech szperuje lichwiarz wszytkę majętność jego, a niech rozchwycą obcy pracę jego. Niechaj nie ma pomocnika, a niech nie będzie, kto by się zlitował nad sierotami jego. Dzieci jego niech będą zniszczone, w jednym rodzie niech zginie imię jego. Niech przyjdzie na pamięć przed oczyma pańskimi nieprawość ojców jego, a grzech matki jego niechaj nie będzie zgładzony. Niechaj będą przed Panem zawżdy, a niechaj wyginie z ziemi pamiątka ich, przeto że nie pamiętał czynić miłosierdzia. I prześladował człowieka niedostatecznego i żebraka, a skruszonego na sercu, aby go zamordował. I umiłował przekleństwo i przyjdzie nań. I nie chciał błogosławieństwa, a będzie oddalone od niego. I oblógł się w przekleństwo jako w szatę, i weszło jako woda we wnętrzności jego, a jako oliwa w kości jego. Niechże mu będzie jako odzienie, którym się okrywa, i jako pas, którym się zawżdy opasuje. To dzieło tych, którzy mi u Pana uwłaczają i którzy źle mówią przeciw duszy mojej. A Ty, Panie, Panie, uczyń ze mną dla imienia Twego, albowiem słodkie jest miłosierdzie Twoje. Wyzwól mię, bom ja jest ubogi i nędzny, i serce we mnie jest utrapione. Przeminąłem jako cień, kiedy schodzi, i jestem wstrząśniony jako szarańcza. Kolana moje zemdlały od postu, a ciało moje odmieniło się od oleju. A ja stałem się u nich naśmiewiskiem, patrzali na mię i kiwali głowami swymi. Wspomóżże mię, Panie, Boże mój, zbaw mię według miłosierdzia swego. A niech poznają, że to ręka Twoja, a żeś Ty, Panie, uczynił ją.
Oni będą złorzeczyć, a Ty racz błogosławić. Którzy powstają przeciwko mnie, niech będą zawstydzeni, a sługa Twój będzie się weselił. Niechaj będą ci, którzy mi uwłóczą, sromotą obleczeni, a niech się przyodzieją jako dwoistym płaszczem zelżywością swoją. Będę bardzo wyznawał Panu usty mymi, a w pośród wiela chwalić Go będę. Iż On stanął po prawej stronie ubogiego, aby wybawił od prześladowców duszę moją.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Królu wiecznej chwały, Panie w Trójcy Świętej jedyny, Boże, Panie i Królu Polski na wieki, oto padamy przed Tobą i błagamy, abyś raczył oddalić wszelkie przekleństwo spadające na naszą Ojczyznę Polskę i na naszą świętą Matkę Kościół katolicki. Podstępny wróg Twój i całego nieba wślizgnął się podstępnie do naszych domów, rodzin, parlamentu i urzędów, a nawet do świątyń, chcąc wydrzeć narodowi jego duszę. Jest to walka nie mająca sobie równych, w której ceną jest nasze zbawienie. Panie Jezu Chryste, Królu Polski i Polaków, Najświętsza Maryjo Dziewico, Królowo Polskiej Korony, Święty Michale Archaniele, Święty Aniele Stróżu Polski, święci polscy królowie, królowe i książęta, święci Polacy i Polki, niech całe niebo woła wraz z nami, obmyj w swojej przenajdroższej krwi, o Jezu nasz Królu, naszą Ojczyznę. Niechaj Twoja przenajdroższa krew zniweczy wszelkie knowania przeciwko Polsce i Polakom, przeciwko Kościołowi i wiernym. Panie Jezu Chryste, Królu Polski, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi wszelkie przekleństwo, złe zamysły, obelgi, kłamstwa mające zaszkodzić naszej Ojczyźnie, rodzinom i Twojemu Kościołowi w Polsce, a wraz z ich zanurzeniem w Twojej krwi błagamy, abyś unieważnił i w niwecz obrócił wszelkie zło na nas skierowane. Zgaś prosimy płomienie świec chanukowych rozpalające w naszym nieprzyjacielu wrogość i nienawiść do Ciebie, do Twojej przenajświętszej Dziewicy Matki, a naszej Królowej oraz do Polski, wszystkiego tego, co ją stanowi, oraz do Twojego Kościoła w Polsce. Tylko Ty jesteś naszym Bogiem, Królem i Panem, który królujesz wraz z Najświętszą Maryją Panną zawsze Dziewicą. Tylko Tobie chwała na wieki wieków. Amen.
Panie Boże, Ty ustami proroka Izajasza obiecałeś, że Jerozolima nigdy nie zostanie przeniesiona. Dlatego w duchu pokory i ufności modlimy się tymi słowami. Z Księgi Izajasza, rozdział 33, wersy 17-24, z Biblii w przekładzie księdza Jakuba Wujka. Serce Twoje rozmyślać będzie o strachu. Gdzież jest uczony? Gdzie słowa zakonne uważający? Gdzie nauczyciel malutkich? Ludu niewstydliwego nie ujrzysz, ludu wysokiej mowy, tak żebyś nie mógł rozumieć wymowy języka jego, w którym żadnej mądrości nie masz. Pojrzyj na Syjon, miasto uroczystego święta naszego. Oczy Twoje ujrzą Jeruzalem, mieszkanie bogate, namiot, który żadnym sposobem przeniesion być nie może, ani kołki jego będą wyjęte na wieki i wszystkie powrózki jego nie będą porwane. Bo tylko tam wielmożny jest Pan nasz. Miejsce rzek, strumienie szerokie i przestronne, nie pójdzie po nim okręt żeglarzów, ani galera wielka przejdzie przezeń. Albowiem Pan sędzia nasz, Pan zakonodawca nasz, Pan król nasz, On nas zbawi. Osłabiały powrózki Twoje, a nie przemogą. Tak będzie maszt Twój, że nie będziesz mógł chorągwie rozciągnąć. Tedy będą podzielone łupy korzyści wielkiej, chromi rozchwycą łupy. A nie rzecze sąsiad, zachorzałem. Od ludu, który mieszka w nim, będzie odjęta nieprawość.
Módlmy się. Panie niebios, Panie ziemi, Panie aniołów, Panie archaniołów, Panie patriarchów, Panie proroków, Panie spowiedników, Panie dziewic Boże, któryś władny obdarzyć życiem wiecznym i spoczynkiem po trudzie. Nie ma Boga prócz Ciebie, ani być innego nie może. Stwórco wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Królestwo Twoje nie zna granic. Pokornie błagamy Cię w tym majestacie i chwale, uwolnij nas, władzę Twoją z wszelkiej władzy złego ducha, od jego podstępów, zwodzenia i knowań, i racz chronić nas, Panie, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Od podstępów złego ducha.
Uwolnij nas, Panie.
Prosząc Cię o pomoc dla Twojego Kościoła, by służył Ci bezpiecznie w wolności.
Módlmy się, wysłuchaj nas, Panie.
Upokórz wrogów Kościoła Świętego.
Módlmy się, wysłuchaj nas, Panie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny.
Wybaw nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od nagłej i niespodziewanej śmierci.
Zachowaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.